Moje nazwisko Walerian Domański, no, urodzony w czterdziestym trzecim, od czterdziestego szóstego roku mieszkałem w Pieszycach, tam skończyłem szkołę podstawową numer trzy, później pierwsze liceum ogólnokształcące w Dzierżoniowie i stamtąd poszedłem na studia po skończeniu matury, zdaniu matury, uzyskaniu matury, poszedłem na studia budowlane Politechniki Wrocławskiej, które ukończyłem w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku i no, następnie pracowałem w, w, w wykonawstwie budowlanym w Dzierżoniowie i wjechałem jakiś czas do Chorzowa, wróciłem i w Wałbrzychu, Wałbrzych, Świdnica, Dzierżoniów. To były moje tereny pracy. No, później w osiemdziesiątym, tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku zaczęła się działalność Solidarności, co włączyłem się w Świdnickim Przedsiębiorstwie Budowlanym. Byłem w komisji zakładowej. No, chciano, żebym kandydował na przewodniczącego, ale ponieważ ja już w jednym, jednocześnie mieszkałem, mieszkałem w Dzierżoniowie, ja pracowałem w Świdnicy, ale budowę mieliśmy w Dzierżoniowie, w Ząbkowicach, w Świdnicy, ale ponieważ więcej działałem tu w Dzierżoniowie, w M K K i pomagałem redagować ten biuletyn, rysowałem dla nich, brałem udział w naradach, no i za ten udział do, doceniono widocznie mnie ci delegaci wszyscy i, i po prostu podano moją kandydaturę jako na delegata na zjazd, ale przedtem na członka zarządu regionu, bo to były etatowe już stanowiska. Także ja właściwie nielegalnie zostałem członkiem zarządu regionu, bo z terenu Dzierżoniowa, a na terenie Dzierżoniowa naszej dyrekcji nie było.
Pracowało się po dwanaście szesnaście godzin na dobę i, i byliśmy pełni zapału, nadziei, że coś się zmieni. No ale już po jakimś tam, no brałem udział w tym zjeździe oczywiście, on był dwuetapowy. Na pierwszym zjeździe zabierałem głos, jedyny z, z naszej tutaj yy, dzierżoniowskiej grupy delegatów, Teofil Frankowski, który był członkiem prezydium zarządu, później Józef Golis z P K S u, kierowca z P K S u, Marek Ptak, yy, majster czy brygadzista z Bieltexu, Wanda Jarach, Jaroch, nauczycielka z drugiego liceum języka polskiego, drugiego liceum ogólnokształcącego, no ja, Walerian Domański, magister inżynier budownictwa lądowego. Ta działalność nie trwała długo, bo nas szybko, jak to mówią, zlikwidowano trzynastego grudnia i trzynastego grudnia ja y, otrzymałem telefon Zbyszka Wawrzynowicza, który nie był y, ani delegatem na zjazd, ani był członkiem zarządu, bo nie wygrał wyborów, ale jak ja go zatrudniłem jako pomocnika na etacie tam technicznego. I on często przebywał wieczorami w tym M K K Dzierżoniów, ale już wtedy się mieścił na, na w Domu Kultury Silesiana przy wjeździe, przy wyjeździe do Pieszyc. On zadzwonił, że jest stan wojenny, no, włączyłem telewizor, no jest faktycznie, przemawia ten ślepiec nasz kochany, zielony. I no pojechałem, nie miałem benzyny, pojechałem do Janusza Łuniewskiego z Batalionów Chłopskich i on mnie, yy, pojechałem z nim do, tam na C P N kolejowy, na stacji kolejowej, bo tam na lewo można było kupić benzynę, coś cystern wykradziono czy coś, nie wiem jak to było. A to nie było tak istotne dla mnie, nie zastanawiałem się, ważne, że benzynę dostaliśmy. Ewakuowaliśmy ten, w trakcie ewakuacji, bo oni ładowali mi Zbyszek Wawrzynowicz, Janusz Łuniewski i Marek Ptak. Oni ładowali mi do, do bagażnika powielacz, ten papier, tusz, a ja trzymałem, siedziałem jako kierowca i żeby cały czas był, nie trzeba było go włączać, bo było zimno bardzo, także mróz, zimno, śnieg, lód na drodze. No i przyjechało S B i chciano mnie, powiedziano, żebym nie odjeżdżał, ale ja tylko czekałem, oglądałem się do tyłu, czy oni wyszli z tego, z budynku, ta trójka moja, która ładowała. No oni wyszli, to ja im pomachałem ręką, że zresztą zauważyli sami, że są. No i dodałem gazu i odjechałem to. No to oni w pogoń, ci dwóch S B ków, jednego znałem z nich, z widzenia tego S B ka, to on, oni po prostu za mną rzucili w pogoń się Fiatem sto dwadzieścia pięć P, który miał tylny napęd.
I oni się na tym zakręcie nie wyrobili, jak się to mówi, i uderzyli w drzewo. Rozbili się. Zresztą z tego powodu później miałem bardzo dużo kłopotów tego typu, że komornik chciał zająć syrenę jako narzędzie zbrodni, a, yy, ale ponieważ komornik przyszedł, skłamałem, że nie ma syrenki, a stała pod oknem, ale mówię nie ma, no to meble mi zajęli. No ale meble i tak używałem nadal, także to mi nie przeszkadzało, że meble są zajęte przez komornika. Ale teoretycznie mogli oni je w każdej chwili zabrać i sprzedać.